Naprawdę współpraca układała się fantastycznie.
Mówiłem, dziękuję właśnie jej, choć podkreślę, że należy się złoty medal. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo pięknie. Marcin Lewandowski.
To nie zwalniamy tempa, w takim razie czas na miejsce ósme. A laureata ósmego miejsca przedstawi człowiek, który udowodnił, że gesty w sporcie mają znaczenie.
Legendarny mistrz olimpijski z Moskwy w skoku o tyczce, Władysław Kozakiewicz.
Witam was serdecznie. Wiecie, jak to jest w życiu? No wybraliście tą osobę, a ja taki jestem dociekliwy i zawsze myślę sobie, dlaczego, a może i coś było inaczej? I zrobiłem sobie takie listy poparcia. E, no wiecie, jak to jest. No, zapytałem moich znajomych, zrobiłem tych parę e, kategorii, no i później przeglądałem, zobaczyłem, e, coś nie tak. Wziąłem, zamknąłem i Neger nie, to on. Wyżej skacze niż ja, to on. Ósme miejsce, osiemdziesiąty piąty plebiscyt przeglądu sportowego na najlepszego sportowca dwa tysiące dziewiętnaście. Zdobywa Piotr Lisek.
Piotr Lisek od dawna w elicie tyczkarzy, brązowy medalista Mistrzostw Świata w Dosze, dwa wygrane mitingi Diamentowej Ligi, oba okraszone rekordami Polski.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ci z was, którzy mnie znają, wiedzą, że łatwiej przychodzi mi skakanie niż przemawianie do tylu ludzi. E, wszyscy się patrzą, ja się pocę. No jest... <laughs>
Ale świetnie wyglądasz, Piotrze.
Tak, dziękuję. Em, Wszyscy wiedzą, że tak naprawdę bez e, wsparcia wielu osób ten sport i ten sukces e, nie ma miejsca. U mnie nie ma e, odstępstwa od reguły i ja chciałem podziękować wszystkim osobom, które tak naprawdę nie zdają pewno sobie sprawy z tego, e, że ja teraz tu jestem dzięki nim. E, tak naprawdę jest to moja rodzina, a tą rodziną jesteście tak naprawdę wy. E, I bardzo wam za to dziękuję, za to wsparcie i za to ciepło, którym mnie obdarzacie. E, Jestem, jest mi bardzo niezmiernie miło, że, że, że czuję między wami więź, bo tak naprawdę bez was nie ma mnie. <laughs> E, chciałbym... <laughs> Nie mam przygotowanej mowy, także będę mówił krótko. Ja chciałem jeszcze podziękować e, tak naprawdę moim sponsorom, e, prezesowi Danielowi Obajtkowi, który wciągnął mnie do grupy sportowej Orlen, e, grupie Nike, któ- dzięki której mogę się ubierać i wyglądać jak Tarzan, tylko że w ubraniu. <laughs> E, oraz Kij Polmotor, dzięki której mogę dojeżdżać na zawody. Bardzo dziękuję, że się tutaj znalazłem w e, tym gronie dziesięciu najlepszych sportowców w Polsce. Miłej zabawy!
Wielkie brawa, miejsce ósme, Piotr Lisek.
Dziękujemy serdecznie. No to pędzimy w takim razie po tych kolejnych miejscach. Czas na miejsce siódme. Na to miejsce przedstawi nam człowiek, który może mówić...
Poczekaj, poczekaj. Miejsce siódme.
Zobaczcie siódemkę. Tak jak bardzo chcę tę zapowiedź powiedzieć, bo ją sam, przy...
Ja wiem, ja wiem dlaczego.
sam ją przygotowałem, drodzy Państwo. Tak, bo, bo to jest człowiek, który może o sobie mówić całe życie drugi. Drugi podczas Mistrzostw Świata Siatkarskich w dwa tysiące szóstym roku i drugi w Tańcu z Gwiazdami w dwa tysiące piętnastym roku. Łukasz Kadziewicz, obecnie komentator Polsatu Sport.
Dobry wieczór Państwu. Mam tylko dwadzieścia sekund, zostałem uprzedzony przed wyjściem. Jerzy, cała redakcja Polsatu Sport żyje marzeniami Jurka. On bardzo chciałby wystąpić w Tańcu z Gwiazdami. Ja mam nadzieję, że w tym sezonie to się spełni.
No, no Łukasz, sprawdzisz mnie dziś wieczorem.
E, najlepszy tancerz e, wśród siatkarzy. To brzmi dumnie, drodzy Państwo, to jest dobry moment na brawa.
Brawo.
Miejsce siódme. Ogromne sukcesy ostatnich lat reprezentacji Polski budują atmosferę i napięcie na to, na co czekamy wszyscy, na Tokio dwa tysiące dwadzieścia. Ja mam nadzieję, że z tego siódmego miejsca będziemy mogli wystartować po wielkie rzeczy, po medal, po złoty medal Igrzysk Olimpijskich. Mam nadzieję, że w tej drużynie znajdzie się osoba, która będzie nadawała tempo i będzie jednym z liderów. Siódme miejsce w osiemdziesiątym piątym plebiscycie przeglądu sportowego na najlepszego sportowca Polski dwa tysiące dziewiętnastego roku zdobywa Wilfredo Leon.
A w imieniu Wilfredo Leona nagrodę odbierze małżonka, pani Małgorzata.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku Wilfredo Leon zadebiutował w barwach naszej narodowej reprezentacji. Pomógł polskiej drużynie awansować na Igrzyska Olimpijskie. Zdobył także brązowy medal Mistrzostw Europy oraz srebrny medal Pucharu Świata. Wielki ten pierwszy sezon Wilfredo Leona w naszej kadrze. Pani Małgosia.
Dobry wieczór Państwu. To ogromny zaszczyt być w gronie tak wybitnych sportowców. Mój mąż mimo najszczerszych chęci nie mógł pojawić się dzisiaj na tej gali, ale prosił mnie, bym powiedziała kilka słów w jego imieniu. Ten przepiękny czempion jest nagrodą indywidualną, jednak sukcesy mego męża w ubiegłym roku nie byłyby możliwe bez ludzi, którzy stali na boisku koło niego. Są to siatkarze reprezentacji Polski. Wielkie brawa dla nich. <laughs> A także, a także koledzy z klubu, w którym mój mąż występuje na co dzień, Sir Safety Perugia. To ich ciężka praca sprawia, że mój mąż może realizować swoje marzenia, rywalizować na najwyższym poziomie i osiągać cele, które sobie stawia. Ta nagroda jest tak wyjątkowa, ponieważ tak naprawdę pochodzi z rąk kibiców, osób, które wysyłają es em esy, które głosują w głosowaniu internetowym. Mój mąż zawsze mówi, że to dla kibiców gra, to dla kibiców wychodzi na boisko i chce pokazać się z jak najlepszej strony. Dlatego to kibicom chciałabym serdecznie podziękować w jego imieniu i w swoim za, za tak liczne oddawanie głosów, za wsparcie w tym debiutanckim pierwszym roku mojego męża w reprezentacji Polski i we wszystkich poprzednich latach, kiedy na tę grę w reprezentacji Polski oczekiwał. Dziękuję Wam, kibice, gratuluję wszystkim nominowanym, życzę sukcesów w tym wyjątkowym roku Igrzysk Olimpijskich i życzę miłego wieczoru. Dziękuję bardzo.
Wilfredo Leon, siódmym sportowcem Polski w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wielkie gratulacje. Drodzy Państwo, ja tylko dodam jeszcze, że dla Wilfredo i dla pani Małgorzaty ten poprzedni rok był powodem do jeszcze innego świętowania, może nawet piękniejszego, gdyż po raz drugi zostali rodzicami. Tak, wielkie brawa dla nich, bo to jest przecież to największe szczęście.
No jeśli idziemy tym właśnie tropem, to od razu moglibyśmy powiedzieć, że również laureat ósmego miejsca Piotr Lisek ze swoją żoną Aleksandrą w tym roku mogli się cieszyć z narodzin córeczki, więc także wielkie brawa, moi drodzy.
I wszystkim, komu urodziły się dzieci w dwa tysiące dziewiętnastym, wielkie brawa.
A, proszę bardzo. No ale szanowni państwo, bo to jest tak, że kiedy rodzi się dziecko, ma zaledwie kilka miesięcy, to jednym z takich najbardziej, powiedziałabym, pożądanych repertuarów są po prostu kołysanki. Ta, którą usłyszymy za moment, będzie absolutnie niezwykła i w niezwykłym wykonaniu. Przed państwem Kaja, Grzegorz Markowski i Kołysanka dla nieznajomej.